Mija 20 dni, jak zatrzymano pociągi pasażerskie na odcinku Jasło-Zagórz oraz Zagórz-Łupków. Gorycz kolejarzy oraz pracowników kolei przelała się. Postanowili zamanifestować swoje niezadowolenie. Przed stacją kolejową w Zagórzu kolejarze oraz mieszkańcy Zagórza połączyli siły. Krzycząc i niosąc transparenty w rękach, żądali przywrócenia połączenia kolejowego na zamkniętych trasach.
Nie zgadzamy się na to, co się stało z dniem 1 stycznia. Po ponad 130 latach żaden pociąg z Jasła do Zagórza czy z Zagórza do Łupkowa nie jeździ. I z tym się nie zgadzamy. To generalnie jest najistotniejszy z postulatów. Chcemy utrzymania tutaj tego węzła kolejowego, tak istotnego naszym zdaniem i strategicznego, nie tylko dla województwa, ale dla państwa. Nie zgadzamy się z tą decyzją, która została podjęta w wyniku właściwie sporu pomiędzy przewozami regionalnymi a zarządem województwa podkarpackiego, bo tak to należy nazwać. I stąd dzisiaj nasza tutaj obecność, aby z jednej strony wszystkich poinformować, o co nam chodzi, jakie postulaty mamy, te 7 postulatów, które dziś przedstawialiśmy, z drugiej strony po to, aby decydentom uświadomić, że nie poddamy się tak łatwo i nie zgadzamy się na to, aby być końcem świata.
Od samego początku jako samorządowcy byliśmy przeciwni, już podejmując działania na spotkaniu naszym wspólnym 17 maja tutaj w sekcji kolejowej PKP. W ten sposób opracowane było wspólne stanowisko odnośnie obrony pociągów dalekobieżnych, a później ewentualnie zamykania linii kolejowej. To stanowisko oficjalnie przekazałem na ręce ministra infrastruktury pana Grabarczyka. Później nie było odzewu ze strony władz centralnych. Podejmowaliśmy kolejne kroki. Tutaj bezpośrednio już został powołany komitet. Mój zastępca, który długie lata przepracował wśród was, bezpośrednio uczestniczył w rozmowach z panem marszałkiem Rzońcą, z panem dyrektorem przewozów regionalnych, z panem Hurawskim, jak również z panem Borowcem, dyrektorem PLK.
Do protestujących dołączył wicemarszałek województwa podkarpackiego Bogdan Rzońca.
Dzisiaj jest prawna sytuacja. Otóż nie mając tej kalkulacji kosztów, bo nie została przedstawiona przez zarząd, który pracuje w Warszawie, zarząd spółki Przewozy Regionalne, my nie mamy żadnych szans reagowania na tą sytuację i stąd też chcemy po prostu wydobyć te informacje i chcemy przywrócić połączenie kolejowe. Oczywiście po uzgodnieniu stosownych kwot opłat czy dopłat z przewozami regionalnymi. Jeśli by było dzisiaj za godzinę, to my jesteśmy w stanie podjąć decyzję. Zarząd województwa już nic nie może zrobić w tej chwili, natomiast będziemy chcieli jak najszybciej przekazać tę informację dzisiejszą do Warszawy. Jutro jest konwent marszałków w Nysie, na który jadę, na którym będzie minister Grabarczyk, na którym będzie prezes Moraczewski i ja o tym wszystkim opowiem. Nie wyobrażamy sobie na Podkarpaciu czy Podkarpacia kolejowego bez węzła w Zagórzu, bez Zagórza z kolejarzami.
Myśmy od 1 stycznia, dziś jest 20 stycznia, przez 20 dni prowadziliśmy różne rozmowy, różne spotkania, były spotkania u marszałka województwa, czekaliśmy na właśnie zmianę decyzji. Było spotkanie prezesa Moraczewskiego z Warszawy, z marszałkiem województwa. Obie strony złożyły deklarację. Prezes Moraczewski złożył deklarację, że przedstawi strukturę kosztów spółki, które na nim wymusza dyrektywa Unii Europejskiej. Natomiast pan marszałek Cholewiński zadeklarował, że zarząd województwa natychmiast usiądzie po prostu, aby rozważyć możliwość odwieszenia tych linii. Więc czekaliśmy prawie 20 dni. Już nie można było dłużej czekać, tym bardziej, że no, powiem wprost, no były głosy takie, niektórzy koledzy chcieli bardzo drastyczną formę protestu od razu podjąć, mam tu na myśli strajk głodowy.
Jestem przekonany, mówię to z całą odpowiedzialnością, że na Podkarpaciu kolej będzie, że połączenie Jasło-Zagórz będzie, że będzie, proszę Państwa,
Kiedy? Kiedy pytamy się?
To nie zależy ode mnie.
A od kogo?
To zależy od przewozów, od spółki Przewozy Regionalne.
To do kogo mamy się udać?
Więc można się udać w różne strony, drodzy Państwo, byle by tylko osiągnąć efekt.
Proszę wskazać drogę nam.
Ja czekam na tę wizytę na sejmiku zarządu spółki. Niech oni się wypowiedzą, dlaczego nie chcą nam dać tej struktury kosztów. Ja tego nie rozumiem.
Moi drodzy, rzecz dla mnie jest najbardziej oczywista. I dla wszystkich kolejarzy w Zagórzu sprawa jest najbardziej oczywista.
Przypomnę tylko, że Austriacy, zaborcy, wybudowali nam linię kolejową. Rozwinęła się w okresie dwudziestolecia międzywojennego. Niemcy wybudowali obiekty na Nowym Zagórzu, także parowozownię w Starym Zagórzu. Przez 44 lata, po 1945 roku aż do 1989 roku były polskie koleje państwowe i ludzie mieli pracę, mieli możliwości normalnego życia. Dzisiaj po 20 latach demokracji wypada nam pewnie rozebrać tory, sprzedać na złom i mieć parę groszy na kolejne wybory. Bądźmy ludźmi wiary, naprawdę. Uwierzcie w to, że kolej w Zagórzu być musi. Nie być może, tylko być musi. Jak wy sobie wyobrażacie Zagórz bez kolei?
Pochód przeszedł ulicą Marszałka Józefa Piłsudskiego, by ponownie powrócić pod budynek kolei. Jak zapowiadają protestujący, jeżeli ta manifestacja nie pomoże, nie zawahają się podobnych działań przedsięwziąć w Rzeszowie lub rozpocząć strajku głodowego.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.